Cześć, dzień dobry. Kolejny dzień z kolejną energetyką. I dzisiaj mamy 13 wrzesień. 13 wrzesień jako energetyka dnia. Energetyka dnia nie jest prognozą samą w sobie, jest informacją, wskazówką, jakie energie dzisiaj nam towarzyszą, na co warto zwrócić uwagę, co robić, czego nie robić. Zatem jeżeli jesteś zainteresowany, jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania. 13 wrzesień. Jest to czas zmian, transformacji. Dzisiaj warto zrobić porządki w przysłowiowej szafie, czyli wyrzucimy to, żeby zrobić stare, żeby wrzucić nowe. Tak samo w życiu osobistym warto pozakańczać te historie, które w jakiś tam sposób już wymagają, nazwijmy to, transformacji. W historiach pracy możemy dzisiaj rozpocząć coś na nowo. Zakończ pewne procesy, niech Ci się to nie magazynuje. Zakańczaj i rozpoczynaj na nowo. Tak zwana systematyka również dzisiaj może mieć znaczenie. Mamy też energię, która mówi o tym, że możemy pewne rzeczy rozpoczynać od nowa. Czyli rozpoczniemy coś, coś nam przerwie i musimy rozpocząć. Dzisiaj nie jest dobry czas na naprawianie, a realizuj to od nowa, bo będzie większy potencjał tego. Może nam zabraknąć dzisiaj takiego samozaparcia, tak zwanej możliwości decyzyjności. Możemy mieć wrażenie, że ktoś decyduje za nas, bądź będziemy chcieli, żeby ktoś zadecydował. Czy aby na pewno musisz to sobie robić. W relacjach może być takie przeciąganie liny, czyli kto tu ma rację i walka o samą rację. Czy warto? Zastanów się. Dzisiaj też jest taki moment, w którym będzie nam wrażliwość towarzyszyła. Może nas więcej rzeczy rozśmieszać, bądź też mocniej wzruszać. Dzisiaj dzień też na to, aby swoje talenty odkrywać. Zatem jeżeli jesteś na tej drodze odkrywania talentów, to zrób to właśnie teraz. Dobrego dnia Wam życzę.